Cześć, witam wszystkich na swoim kanale Daria w Polsce. Już od długiego czasu nie nagrywałam i nie poruszałam takich dość poważnych tematów, jak chcę poruszyć dzisiaj, ale ostatnio takim bardzo, bardzo dyskutowanym tematem są słowa Zelenskiego o Polsce, które padły podczas wystąpienia w Nowym Jorku. W sumie niestety to nie pojedynczy przypadek, kiedy ukraiński rząd obraża Polskę i Polaków. Naprawdę jest mi bardzo, bardzo przykro z tego powodu, że <clears throat> to się zdarza. I jego słowa odbiły się takim głośnym echem w Polsce i nic w tym nie jest dziwnego. Powiem tak, ale Polska od pierwszego dnia inwazji Rosji na Ukrainę stoi tak, wspiera i pomaga, stoi obok wschodniego sąsiada. Ale Polska, jak i każdy inny kraj, ma własne interesy, ma swoje interesy, które musi bronić. I takie przedstawienie Polaków i Polskę jako sojuszników Rosji to wygląda, no takie jest szokujące i pełne niedowierzania. Dla mnie jego słowa oznaczają po prostu zwykłą manipulację. Oczywiście, że podobne teksty dla wszystkich takich wystąpień piszą specjaliści, którzy jak najbardziej chcą tak wpływać i nawet grać na emocjach ludzi i w taki sposób manipulować. Tak, Ukraina cierpi z powodu wojny, ale muszą być w tych wszystkich wymaganiach jakieś granice. Bo Polska już oddała czołgi, wszelkiego rodzaju uzbrojenia, udostępniliście lotniska, co tam jeszcze było, wydaliście wszystkie typy uzbrojeń, przyjęliście miliony uchodźców, zapewniliście im pomoc socjalną, taką jak dostęp do edukacji, do lekarzy, no i tak dalej. Wszystko wiecie, jak Polska pomagała i pomaga od pierwszego dnia wojny na Ukrainie. I dzisiaj prezydent Zelenski za obronę własnych interesów, za obronę własnego państwa, własnych rolników Obraża Polaków, mówię, że są pośrednio sojusznikami Rosji. To się w głowie nie mieści. Podobne manipulacje ze strony ukraińskiego rządu w końcu nie doprowadzą do niczego dobrego, nigdy nie posprzyjają relacjom polsko-ukraińskim, które ostatnio i tak nie są najlepsze i oczywiście niczym nie skutkują. Bo takie oczekiwanie, że obrażając jakąś osobę, no tak, bo obrażanie kogoś i oczekiwanie, że ktoś gwałtownie zmieni swoje zdanie, zacznie tam pomagać, jeszcze przeprosi, no to jest trochę dziwne. Nie wiem, oczywiście możecie napisać w komentarzach, jakie macie zdanie na ten temat. Oczywiście tak mi się wydaje, że jesteście bardzo oburzeni z tego powodu, z powodu tych słów. Tak, jak już powiedziałam wcześniej, muszą być jakieś granice w tych wymaganiach i nie tylko ze strony ukraińskiego rządu, to samo jak i ze strony zwykłych ludzi. No mogę tak powiedzieć, że psychologia człowieka jest taka, że im więcej dostaje ktoś za darmo, jakiejkolwiek pomocy, zasiłków i tak dalej, to szybko do tego się przyzwyczai. I jeżeli najpierw to wywołuje takie podziękowanie, wdzięczność, że niby to jest takie nieoczekiwalne, dziękuję za pomoc, to w dalszym ciągu to takie wymagania stają po prostu na porządku dziennym. Dalej to tylko wymagania. Takie jak, że niby jest za mało i cały czas tak daj, daj, daj. Im więcej dajesz, im więcej wymagają. No niestety nie mogę powiedzieć, czy będzie tak ze wszystkimi krajami, czy tylko z Ukrainą. Mówię tak no ogólnie, że im więcej ktoś dostaje za darmo, to a dlaczego musiałby się wysilać, czymś się tam zajmować, jakoś tam liczyć na siebie, jeżeli wszystko jest załatwione. I dalej tylko daj, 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 mało, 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 mało i nagrywałam już taki filmik o takich wysokich wymaganiach Ukraińców tam i narzekanie na wszystko. Najpierw to było jakieś tam, że nie chcą mieszkać w takich mieszkaniach, że w jednym pokoju muszą tam mieścić się kilkoro rodzin czy osób. Co tam jeszcze było? Tak, że wymagają tylko odzież nową, żadnej używanej. Tam już wymagania takie laptopy, telefony komórkowe, tam rowery nowe, no i tak dalej. I wtedy powiedziałam, Że niestety istnieją tacy ludzie, którzy chcą po prostu za cudzy koszt polepszyć własny tam stan finansowy, własne warunki życiowe i to na cudzy koszt. I najpierw tak ludzie zaczynają pomagać i jak już powiedziałam, dalej oczekują, że to się nigdy nie skończy, zaczynają wymagać więcej, więcej, więcej. I tak naprawdę są tacy ludzie, którzy uważają, że Europejczycy, nie tylko Polacy, a Europejczycy, Brytyjczycy, Amerykanie, wszyscy są winni i muszą oddać wszystko do ostatniego grosza, do ostatniej rzeczy, tam wyjechać z mieszkania i udostępnić uchodźcom. Naprawdę czytałam takie komentarze na jakiejś grupie w Facebooku, ale mogę zapewnić, że to są pojedyncze przypadki i większość napisała, że no, to jest już za bardzo, za dużo wymagacie i przez podobne zachowanie normalnie ludzie będą cierpieli. Co jeszcze chciała powiedzieć? Chciałam... No może tak już na koniec, bo ten temat naprawdę jest i dość trudny jak dla mnie, bo staram się nagrywać takie filmiki, aby no też pokazać, że kiedyś wszystko się polepszy, coś się zmieni i nawet też sama się zastanawiam, czy naprawdę to się zmieni, bo nagrywałam filmiki, czy zapomną Ukraińcy o wsparciu Polaków, tak? Dalej, czy pomoglibyśmy Polakom w takiej sytuacji, czy pomogliby Ukraińcy Polakom w takiej samej sytuacji. I zawsze wyrażałam taką opinię, że oczywiście tak, nigdy nie zapomnę, oczywiście by pomogli i tak dalej. I wydaje mi się, że takie moje słowa to po prostu bez sensu, jak i może innych ukraińskich blogerów, którzy tak też starają się coś w tych relacjach polepszyć, bo niestety ktoś tam coś powie z rządu, a zwykle Ukrainiec tam mieszkający gdzieś tam w Polsce, w Niemczech czy gdzieś, gdzie musi potem zdarzać się z taką niechęcią, powiem tak. Dalej, moim zdaniem, też na koniec, <laughs> moim zdaniem każdy kraj, jak i każda osoba pomaga w miarę możliwości. I nikt nie może krytykować i tym bardziej obrażać, że ktoś działa w interesach własnego państwa, narodu czy własnej rodziny. Takie dla Was podsumowanie na poniedziałek.
Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach i zapraszam do oglądania moich filmików na kanale, bo mam ich mnóstwo. I pa!